Uwaga! Uwaga! Tosiek melduje się do bazy. Pali się stodoła. Dobra, nic się nie pali. Jesteśmy dalej tutaj w y, Leszczewku. Tak jak wspomniałem, cztery godziny od Warszawy i właśnie y, tu to jest Star y, dwieście czterdzieści cztery y, i y, to jest y, straż pożarna ten Star i tata zaraz wam opowie więcej, bo on się zna.
Cztery. No może nie to, że się znam do końca, ale po prostu coś nie coś. Wiem, mi się też ten Star podoba, także za chwilę, yy, za chwilę może też obejdziemy sobie tego Stara. Tak wygląda po prostu perspektywa kierowcy. Mamy tutaj wskaźniki przyrządów, mamy tutaj prędkościomierz wyskalowany do stu kilometrów na godzinę, czterdzieści tysięcy kilometrów yy, przebiegu yy, ma ten Star, być może ma więcej i ten przebieg się przekręcił, aczkolwiek chyba niekoniecznie, bo te Stary przeważnie stoją w remizach. Mamy wskaźnik poziomu paliwa, wskaźnik temperatury wody, czy tam cieczy chłodzącej, zestaw kontrolek, yy, ciśnienie yy, oleju i wskaźniki od yy, ciężarówkowych pneumatyk. Tutaj mamy też taki wskaźnik dodatkowy. Wydaje mi się, że on dotyczy, yy, że może dotyczyć yy, strażackiej motopompy. Mamy tutaj yy, dźwignię zmiany biegów. Zabierzemy sobie plecak. Proszę bardzo. Czy da się, Tosiek, przerzucić biegi?
Da się, da się,
Mieli się jak w wiadrze.
da się,
Proszę. Przód, tył, o, cyk i cyk.
da się.
I dobra, i teraz może obejdziemy tego Stara dookoła.
Przód. Dobra. A nie jeszcze kierownica.
Wysiadamy z niego. No to kierownica to była w międzyczasie i tu jest jeszcze cały zestaw przyrządów, czyli kierunkowskazy, klakson i światła.
Więc chodźmy.
Więc chodźmy się przejść. No, trzeba uważać, żeby dało się stąd wysiąść.
Ja nie mogę wyjść.
To wyjdziemy tędy.
Dobra.
Tosiek wychodzi ze Stara
To ja! Dobra, dobra.
i zamknij drzwi, bo jest wiatr. Więc tak wygląda ta maszyna. Tutaj chyba tych rolet nie da się podnieść. Tutaj fabrycznie jest jakieś wyposażenie strażackie.
Da się.
Da się?
O, ja podniosłem trochę. Podnieś.
Da się jednak podnieść te rolety. Tu kiedyś było wyposażenie strażackie. W tej chwili raczej go nie ma. Dobra, zasuwamy. To się zasuń.
Tata, opuścisz tą drabinę?
Na razie.
Ej, tata, opuść tą drabinę! Ja chcę tu wejść!
Widzisz, że ona jest tutaj przypięta na tytyrytki.
O Jezu, kask mi zje zwiewa. Taka jest wieczna.
Tutaj mamy podłączenie do węża strażackiego.
Ja chcę się kąpać!
O, i tu jest cała tablica jeszcze sterująca do
Dlaczego to? Woda ze zbiornika, szybkie natarcie, napełnienie, różne mieszanie, silnik start.
tablica sterująca do strażackiej pompy.
Jak z automatu wyciąga się zabawki, to to tu właśnie możecie sobie wyciągnąć yy, ten. I patrzcie, i tu możecie sobie wyciągnąć wodę. <laughs> Tak jak z automatu zabawki.
Mhm.
Tutaj jest zamknięte niestety. Nie ma, nie ma. To co?
I na tym myślę, że możemy zakończyć nasze oględziny.
Nie, jeszcze jedna rzecz, zapomniałeś o jednej rzeczy.
Jakiej?
Wszyscy teraz krzykniemy na trzy, cztery Star dwieście czterdzieści cztery.
Dobra, cztery.
trzy, cztery, Star dwieście czterdzieści cztery.
Star dwieście czterdzieści cztery.